Cześć, witajcie na kanale Rapitronics. Jeśli podobały Wam się dwa poprzednie odcinki, to jestem przekonany, że ten również przypadnie Wam do gustu. Natomiast jeśli ich nie widzieliście, to jak najbardziej zapraszam Was do ich obejrzenia. No to zaczynamy! Maćka zapewne już kojarzycie, bo pojawi się w dwóch poprzednich filmach. Cześć Maćku.
Witaj, Matku.
Coś dla nas tutaj dzisiaj przywiozłeś, jak się domyślam.
<laughs> Zgadza się. Tak jak ustaliliśmy ostatnio, przywiozłeś do nas te wszystkie części. No, my je troszeczkę zapakowaliśmy na czas transportu, ale zaraz będziemy je wyciągać. Przywiozłem taką fajną zabawkę, to jest taki ażurek. Ten ażur przyłożymy sobie do konstrukcji Bizona po to, żeby sprawdzić, czy wszystkie te mocowania, które tutaj mamy, fasolki, czy wszystko nam ładnie, idealnie pasuje. Jeśli tak, to super. Jeśli nie, mamy teraz możliwość skorygowania i później wykonujemy to wszystko już w normalnych...
Jasne, bo rozumiem, że to jest baza, która musi się zgrać z kombajnem.
Zgadza się.
Natomiast reszta to już będzie dobudowana i tam niekoniecznie musi być już sam kombajn.
Tutaj bardziej... Tak. My już wszystko inne mamy tutaj, tak, zwymiarowaliśmy wszystkie inne rzeczy, koła, pas, te które rzeczy, które są dla nas ważne, odległości przede wszystkim od punktów montażowych do osi obrotu, bo to też są dla nas bardzo ważne wymiary, później, żeby nam, powiedzmy, pasa nie kosiło.
Okej. Jasne. Tak.
Tak więc te wszystkie wymiary mamy sprawdzone. Znaleźliśmy nową pompę, tutaj to, co rozmawialiśmy, mamy nową pompę, taką, że gdybyś chciał już kupować produkcyjnie, mamy możliwość już tutaj dopasowania, dobraliśmy wszystkie sprzęgła.
Produkcyjnie. Świetnie. A powiedz mi tak, a jak z tą pompą względem tej, którą ja Wam dostarczyłem?
No jest troszeczkę inna, znaczy inaczej, znaczy, wiesz co, to tak szczerze powiedziawszy, konstrukcyjnie może tak, punkty montażowe ma praktycznie takie same, różni się tak naprawdę obudową, czyli tak naprawdę to lekko podejrzewam, nie interesuje, bo to jest jakiś tam design.
Jest trochę zmieniona konstrukcyjnie? Jak to wychodzi? No to świetnie, dobra wiadomość. Tym, co nas nie interesuje. Geometria jest zachowana jako taka.
Dokładnie tak, tak więc tutaj raczej mamy jakieś tam zmiany raczej kosmetyczne, czyli punkty montażowe, wałek, to praktycznie jest to samo.
No to super. Czyli to dobra wiadomość, bo w przypadku gdybyśmy chcieli sprzedawać zestaw z pompą, no to będzie z pompą, a gdybyśmy na przykład chcieli sprzedać mocowania, To taką pompę zawsze z odzysku możecie sobie sami we własnym zakresie zorganizować i te punkty będą, rozumiem, mocowania pasować.
Dokładnie tak.
Tutaj
Ewentualnie gdyby będzie jakaś tam drobna różnica, możemy zrobić tak, że w zależności od tego, jaką wersję klient sobie zażyczy, taki punkt montażowy będzie.
Można byłoby zawsze dodać ewentualnie dodatkowe otwory, które będą uwzględniać obie pompy. Nie wiem, czy to się da konstrukcyjnie zrobić.
No nie do końca. Tutaj w tym przypadku po prostu by była jaka jedna blacha, która będzie wymienna.
Nie da się.
Jeden kołnierz, który w zależności od tego, którą wersję sobie klient zażyczy, taką po prostu blachę dostanie.
Okej. Czyli mogło być coś w formie przejściówki takiej, tak?
Dokładnie tak.
Gdzie jest uniwersalne mocowanie i dalej już dedykowane do pompy.
Dokładnie tak.
No spoko, podoba mi się ten plan. Natomiast to, jak to wszystko powstawało, jak wyglądała ta burza mózgów, możecie obejrzeć w poprzednim odcinku, do czego Was serdecznie zachęcam.
Też również, no jak najbardziej tak.
Ty również? <laughs> Świetnie, no to może przejdźmy z tą konstrukcją już na docelową maszynę.
To ma być mniej więcej coś takiego. To nam symuluje kształt całości. To tak jakby rzut z góry, jakbyśmy zrobili całego zestawu rzut z góry.
Geometrię zewnętrzną, tak,
Tu musimy musieli lekko przyciąć po to, żebyśmy to żeberko minęli.
tak, ominęli.
I w sumie wszystko inne raczej,
Otwory wygląda na to, że są, wpasują się, tak?
wszystko raczej pasuje.
Te fasolki tutaj są akurat wystarczające.
Dokładnie tak.
I tyle. Czyli tu byśmy musieli to rozciąć i tyle.
Rozcinamy i teraz tak, tu mamy miejsce na koło. Jak pójdziemy te 20-30 mm do środka, to akurat tu mamy typowo miejsce na koło.
I to jest ta odległość, która była zdjęta w sumie z tego oryginalnego uchwytu, nie?
Tak jest, dokładnie tak.
Rozstaw tego koła.
No i mówię, tyle będzie musiała mniej więcej. Tutaj dodatkowy mamy ten mechanizm cały. Tak, my musieliśmy go, tak, my musieliśmy całość wzmocnić ze względu na to, że pompą jesteśmy troszeczkę dalej odstawieni.
Napinanie. Właśnie, no to jest ciężar
I przez to my musimy, o tak naprawdę to jest cały nasz główny tutaj miejsce, tak jakby przenoszenia sił wszystkich.
przenoszenia tej siły.
Tak więc o to jest na tym, dokładnie tak, tu miałeś wszystko w osi.
No, bo to było małe łożysko, tak? To było wszystko krótkie. A teraz to właśnie tak jak mówisz, ciężar będzie odsunięty jeszcze w ogóle do osi obrotu.
Dokładnie tak, dlatego po to tutaj mamy tutaj mocno wzmocniony układ. Prawdopodobnie, i tu już widzę, chociaż tu mamy ten zastrzał, kwestia jest taka, no on się to bardzo przyda.
No, w sumie.
Szczerze powiedziawszy, ja go wcześniej w ogóle nie brałem pod uwagę, a on nam się bardzo przyda, bo ja myślałem, żeby tutaj dołożyć, powiedzmy, wydłużyć lekko ten trójkąt, żeby zamknąć, a w sumie jak my wykorzystamy ten zastrzał, to w ogóle mamy, jesteśmy w domu.
Tak.
Czyli, no widzisz, <laughs>
No to ten zastrzał by nas z góry stabilizował, a na bokach coś myślałeś, albo na jednym boku?
Nie, tutaj już nam do końca ładnie nam wystarczy.
To już nam zastabilizuje, tak?
Bo tak, tu mamy ciężar, który powiedzmy tym napinaczem jesteśmy tutaj w stanie, tutaj dociągamy w dół, tu nam trzyma, a Cały ten układ tutaj będzie nam stabilizował pompę, bo ta pompa jednak swoje waży, tak?
Tak. Mhm. Waży i to dużo, bo nie bójmy się tego powiedzieć.
Mhm.
No dobra, a powiedz mi, Maćku, bo skoro kontaktowałeś się z producentem, to a ja też podpatrując jakieś inne rozwiązania fabryczne w kombajnach tego hydrostatu, zobaczyłem, że czasem jest stosowane rozwiązanie, gdzie bezpośrednio koło na pompie jest napędzane właśnie takim pasem.
Mhm.
I zastanawiam się, czy takie pompy są wtedy dedykowane do takiego obciążenia, czy to każda pompa może być tak obciążana?
Nie każda pompa. Musi być już typowo pompa dedykowana, która ma dodatkowe tak jakby łożyskowanie wałka tego napędowego. I to jest tak.
Dedykowane pod zginanie. Ale uważasz, że te pompy są wtedy dedykowane do tych napędów?
Tak, znaczy dedykowane do tego, żeby przenosiły też obciążenia bezpośrednio na wałku.
Może tak być?
Nie tylko sam moment, ale
No właśnie, ciekawe, czy byś uzyskał od producenta informację, czy taka pompa mogłaby być tak obciążana.
no mogę się skontaktować. Znaczy inaczej, na pewno będzie to układ by wtedy wyglądał troszeczkę krótszy.
Bo tak, bo to tylko ze względu na geometrię, tak?
Jesteśmy w stanie wtedy na pewno uzyskać, no
Myślisz, że zeszlibyśmy tutaj dotąd?
<laughs> dotąd może, nie, zobacz, dotąd mamy koło.
Może ciężko, ciężko. Ale nie, tu i tak jesteśmy jeszcze odsunięci.
Tak, no ale no dobrze, czekaj, zrobimy sobie o taki myk.
No.
Zobacz, dotąd mamy koło. Teraz powiedzmy w tym miejscu łapiemy się pompę.
Pompa miała 40.
No to pompę gdzieś mamy gdzieś w tym miejscu.
No dobra, jesteśmy na połowie koła, tak?
Tak więc i tak jest to dobry wynik.
To jest, redukcja jest niezła.
No.
No, nie.
Znaczy inaczej, ja skupiłem się na tym przy łożyskowaniu całego tego układu, żeby nie wyjść za obrys koła.
No i świetnie. A skąd wiedziałeś?
No i to się udało.
Skąd wiedziałeś, ile jest do koła?
Zmierzyłem.
<laughs> Tak?
<laughs> Oczywiście, że tak.
O kurczę.
Nie, nie, tutaj to było dla mnie takim, wiesz, wartości graniczne.
No i jesteśmy, bo jak dojdzie jeszcze obudowa, to akurat się zamkniemy w obrysie.
Dokładnie tak. To był dosyć ważny wymiar. Słuchaj, no jeśli dla ciebie to jest ważne, żeby to jak najbardziej...
Znaczy, może inaczej. Teraz jest po prostu, zastanawiam się, czy ewentualnie byłoby to dopuszczalne, bo jeśli nie, no to nie ma o czym mówić.
Mhm.
Natomiast jeśli tak, to raz, że zyskujemy trochę na redukcji komponentów.
Znaczy, wiesz co, myślałem jeszcze o jeszcze jednym rozwiązaniu. My zrobiliśmy w zasadzie takie, możesz przytrzymać, żebyśmy tutaj Tak, no.
Bo wiesz, o co chodzi, bo jeśli producent na przykład nie miałby nic przeciwko, to ja nie widzę, żeby sztucznie wydłużać boom, nie? W takim zestawieniu.
Znaczy, to jest takie najbardziej klasyczne rozwiązanie.
Zgadza się.
Aczkolwiek, no, jeśli teraz chcemy coś tak jakby zawęzić, jest opcja. No już tu mam szybki pomysł, jak to zrobić. Po prostu jedno łożysko byśmy założyli bezpośrednio na piaście koła.
No słucham ciebie.
Drugie łożysko byśmy przenieśli do tyłu.
O, czyli po prostu byłoby łożyskowanie po obu, znaczy
Tak, i zrobilibyśmy tak, że
jedno łożysko by stanowiła pompa, a drugie z drugiej strony?
tak. I byśmy się pozbyli sprzęgła. Sprzęgło by było, musiało być jakoś dokręcone. Znaczy nie sprzęgło, tylko...
Słuchaj, ale sprzęgłem tak naprawdę jest też pas po części też, tak?
Mhm.
Jednak to jest jakieś sprzęgło, tak?
Nie, no jak najbardziej tak.
Bo tu nie jest na sztywno do silnika, więc w razie czego on się spali ten pas, no bo też przenosi jakieś ograniczone obciążenie.
Znaczy jest to jedno z rozwiązań. No mówię, my na chwilę obecną skupiliśmy się, to co rozmawialiśmy na samym początku, była pierwsza wizja, taka najbardziej klasyczna.
Nie no, świetnie, świetnie. Tak. A teraz zaczynamy główkować i chodzić wokół tematu.
A teraz robimy... <laughs> Dokładnie. Dobrze, słuchaj, w takim bądź razie Zrobimy drugą wersję.
Bo skoro tą geometrią się zmieściliśmy i wiemy, że te otwory mocujące są spoko, dobrze są zrobione, no to wydaje mi się, że teraz możemy jak najbardziej poruszać się w obrębie tej bryły i coś tam ewentualnie minimalizować.
Ewentualnie spróbować wszystko zawęzić.
Właśnie o to chodzi.
No jest to jak najbardziej opcja
Do rozważenia, nie?
do rozważenia, dokładnie. No musimy to troszeczkę przemyśleć teraz tutaj wspólnie z zespołem.
Mhm. Jasne.
No i to robimy teraz wersję numer 2 napędu. Znaczy wiesz, zawsze można wykorzystać dwie sztuki, mieć zawsze dwie opcje, która najlepiej się sprawdzi.
Jak najbardziej. Chociaż wiesz, jak to jest. Dzisiaj to generalnie dużo się myśli, zanim coś się zrobi.
No, ale słuchaj, to jest to troszeczkę tańsze. Powiedzmy, wykonanie takich elementów kosztuje jakąś tam kwotę X, a projekt na komputerze, no to są tylko godziny projektu.
Zgadza się. Zgadza się.
I teraz, jeśli my to tam kilkakrotnie sobie zrobimy 3-4 wersje na komputerze, wybierzemy według nas najlepszą, no to jesteśmy troszeczkę, powiedzmy, te 3-4 prototypy do przodu, <laughs> cenę wykonania takich prototypów.
Iterujemy, tak. Mhm. No właśnie, o to chodzi.
No i to też jeszcze do praca montażowa, tego typu rzeczy.
Zgadza się, zgadza się. Czyli, no nie wiem, czy uważasz, że ten kierunek jest dobry?
Według mnie tak, jak najbardziej. Uważam, że jesteśmy około 300 mm w stanie, tak na pierwszy rzut oka, jak zredukować jeszcze około 300 mm, wydaje mi się, żebyśmy byli w stanie.
Zredukować z gabarytu. No i też tutaj jest szalenie ważna zaleta, no bo zejdziemy też z ramienia, nie?
Dokładnie tak, czyli, bo to mamy momenty zginające tutaj, tak.
To już jest znaczące właśnie, znaczące udoskonalenie jako tako.
No jak najbardziej tak. Nie, uważam, że to całkiem bardzo dobry pomysł.
Wydaje mi się, że po prostu jeśli tylko producent to dopuszcza, to ja nie wahałbym się w to pójść, nie?
Znaczy wiesz, jedno łożysko tak czy siak zostawimy. To nie jest tak, że my się pozbędziemy łożysk i tylko koło zawiesimy na wałku.
Rozumiem.
Jedno łożysko mimo wszystko chciałbym zostawić.
Takie podpierające.
Z drugiej strony, dokładnie.
Chyba wtedy, nie wiem, no byłoby jakieś zginanie, ale już nie takie chamskie.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Okej. Dobra.
Znaczy, słuchaj, no co, pierwsze co, to teraz wdrożymy tutaj z zespołem ten pomysł, o którym teraz rozmawiamy.
Mhm. Mhm.
Spróbujemy go zamodelować w 3D.
Jasne.
No i pierwsze co, to dostaniesz teraz nowe, takie jakby pliki wejściowe. Rzucisz to na to swoim <laughs> fachowym okiem.
Jasne. Jasne, dobra, no nie ma problemu. Słuchaj, to co, tniemy?
<laughs> Tniemy.
Uwaga, frajerzy, mam ważny komunikat.
Dla bezpieczeństwa proponuję użyć okularów, bo pamiętajcie, że oczy to nie nerki i z jedną życie to już jest nie to samo. No dobra, no to sprawdźmy, co z tego wyszło. No tutaj idealnie się spasowało. Możesz teraz podejść z tej strony i zobaczyć z tej strony, jak fajnie tutaj wygląda. O.
Tak jak widzisz, wszystkie otwory ładnie nam pasują. Ominęliśmy już tą beleczkę.
Mhm.
No, czyli
Nie, otwory są spoko, tak?
to, co dla nas było bardzo ważne, wszystko mamy ok.
Stwierdzamy, że tu jest dobrze.
Czyli w momencie, kiedy wykonamy wersję taką stricte produkcyjną, otwory będą pasowały do otworów fabrycznych, czyli nie trzeba będzie nic dorabiać.
Mhm. I to jest świetna wiadomość. Chcemy, żeby to dało się dołożyć bez uniknięcia jakichś takich większych przeróbek.
Dużo mniej roboty.
Także dokręcę.
Zawsze będzie można wrócić do starej wersji, bo nie dorabiamy, nic nie montujemy nowych wersji.
Właśnie, nie psujemy tego, co zostało odłożone z kombajnu. Czyli tak, myślisz, że te cztery śruby mocujące w podstawie plus ten zastrzał, o którym wcześniej nie brałeś go pod uwagę, to będzie dobra stabilizacja?
Dokładnie. Dokładnie tak. Ja wcześniej myślałem, żeby dołożyć coś od spodu jeszcze w formie, coś w tym stylu, tylko od dołu.
Mhm.
Aczkolwiek skoro mamy coś takiego, super, powiem.
Ale tu już mamy dość fajnie. A powiedz mi tak, a gabarytowo, wysokościowo to gdzie ta pompa wychodziła? Jak tutaj od tej podstawy byśmy mieli sobie tak gdybać? Pamiętasz?
Pamiętam, że wychodzimy, sekundkę, żebym sobie teraz ja nie strzelił gafy.
No. Spoko.
Idziemy tak, tak, tak.
Bo na tej wysokości z pompą.
Jesteśmy mniej więcej na tej wysokości. Pompa. Góra pompy.
I ten zastrzał to by był od jakiegoś Tak.
Ale nie, pompa jest w tym miejscu, a zastrzał mamy do tego mechanizmu wahliwego.
Do tego wahliwego elementu.
Dokładnie tak.
Ale on to by wtedy wspierał podłoże tego wahliwego elementu.
Ale ten... Tak. A już sam mechanizm już jest samonośny, tak bym powiedział.
Okej.
Czyli mechanizm koła z pompą, ta cała kołyska, ona jest samonośna. A dopiero tutaj ta część, chodzi o to, żeby nam tutaj nigdzie nie przekosiło. A wtedy jak tutaj zrobimy, dołożymy na końcu tego mechanizmu zastrzał, to jesteśmy w domu.
Dobra. To będzie taki trójnóg trochę.
Dokładnie tak.
Czyli w sumie pełna stabilizacja.
Ale jak powiedziałeś, mamy jeszcze dodatkowo od pasa siły, które będą przenoszone, czyli będziemy tak jakby, układ będzie tak jakby podnoszony z jednej strony, naciąg będzie nam dociskał, mamy ładnie.
A czy tutaj jakoś ten sobie myślisz, że sobie to rozpykałeś już, ten siłownik?
Tak, jest przewidziane. Tak, dokładnie tak.
Bo tej części nie miałeś.
Wiem, ale mamy mocowania na...
Tak, dobra, ale no to... No bo tu też trzeba się zmieścić w rozstawie tego siłownika, co? Żeby złapać jego widełki. Jakoś tak, nie wiem, tak myślę głośno w tej chwili.
Mhm. Czy... Dokładnie tak. Znaczy my to robimy w osi koła.
Więc...
A co nie?
No tak, bo tu jest oś koła.
No to wiesz, a chcemy tutaj zrobić, a chcemy w tym miejscu zrobić, bo tu mamy...
Tutaj, w tym miejscu. Więc to jest, no to w sumie dobrze. No bo to chyba będzie jakoś tak, tak by było oryginalnie, jakoś.
No ale tu można go wykręcić prawdopodobnie lekko.
Można, nie ma problemu.
No.
Tylko bardziej chodzi o to, żeby została odległość zachowana.
No tak więc my chcemy... Ale nie, no zobacz, ta powierzchnia i tutaj, no to mniej więcej jesteśmy zachowani w razie czego, wiesz, bolec tutaj dołoży.
No w sumie tak, w sumie tak. Dobra, no to w sumie głośno myślę.
Czyli tutaj będziemy mieć w osi typowo koła, w osi obrotu. Taki jest wstępny plan. No słuchaj, to jest wersja jedna z.
No dobrze. Nie, no generalnie pewnie tu nie ma jakiegoś złego wariantu. Tylko tyle, żeby te odległości były zachowane, tak? No bo jak nie wiem, mocowanie tych widełek by wyszło tu albo tu, no to wtedy już jest problem z oryginalnym siłownikiem, tak?
Jak najbardziej. Nie, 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 nie. Ale dlaczego? Przecież on ma tutaj mechanizm wahliwy, a że my go damy lekko pod kątem, to on będzie po prostu miał teoretycznie troszeczkę mniejszą siłę. A pracuje dokładnie tak samo.
A, okej, no dobra.
To siłownik, tak więc tutaj tym się nie przejmujemy.
No dobra, no to w sumie to dobra.
Ważna rzecz, żebyśmy tu go mieli w osi i to wszystko. Tak, żeby on działał typowo na oś koła.
Mhm. Dobra, no to czyli wszystko z grubsza.
Dokładnie.
Czyli co, ustalenia są takie, że delikatnie zmodyfikowaliśmy model.
Dokładnie. Przymiarkę zrobiliśmy.
Tak, tak, ale generalnie to było zrobione już od początku dobrze.
To, co chcieliśmy, pasuje.
I teraz z tym modelem co? Jedziesz do siebie, jak dobrze rozumiem.
Dokładnie tak. Następny etap, robimy wersję numer 2, czyli spróbujemy pompę zabudować jak najbliżej koła.
Wywalając jedno z łożysk.
Znaczy jedno z łożysk plus sprzęgło.
I sprzęgło. Okej, no czyli tak.
Tak więc no, o tą odległość, czyli tam około tych 300 mm powinniśmy uzyskać.
No ciekawe, ciekawe.
Znaczy ja nie obiecuję, że na pewno wyjdzie. <laughs> Spróbujemy.
Ja mówię, że ciekawe przedsięwzięcie, no zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Mhm.
Ale bo mówisz, że co z technicznego punktu widzenia może pójść nie tak.
Znaczy no nie, no zrobiłem tak, żeby było wszystko dobrze.
No, czyli sukces, murowany sukces. Dobre. I teraz tak, co więcej, tu będzie redukcja, tak, tu będzie to. I co dalej, jak już będzie ta R2, to też będziemy się bawić w taki przymiar, tak?
<laughs> R2 nie, tutaj mam, no to nam bardzo zależało na otworach.
Czy o to już jesteś spokojny?
Czyli raczej tutaj zrobimy tak, że już następną to przywieziemy gotową ramę.
Okej.
Może ona jeszcze będzie wymagała jakiejś tam...
A co z tym? Czy tutaj potrzebujesz jeszcze jakichś wymiarów?
Nie, to właśnie za chwilkę chciałem to zmierzyć, odległość od, powiedzmy, od mocowania do tego plus odległość między otworami.
Okej, to też. Mocowanie i mocowanie. Dobra, no to to zmierzymy, bo...
Te dwa wymiary potrzebujemy zmierzyć teraz, bo mówię, tego kątownika nie brałem w ogóle pod uwagę wcześniej.
Dobra. Wiesz co, bo... A, no tak. No... Dobrze, dobrze. Myślałem przez chwilę, że ci go dam, ale nie mogę, bo inaczej nie poskładam napędu.
Nie, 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 nie.
A tak.
Nie, to tylko te dwa wymiary, czyli od otworu do tutaj, do tej powierzchni, bo ja sobie geometrycznie to wyznaczę i później odległości między otworami i już mamy wszystko.
Dobrze. Okej. Tutaj to ten... No dobra, to jest łatwe do zmierzenia, także zaraz to zrobimy.
Mhm.
I w sumie coś jeszcze? O czymś powinniśmy pomyśleć, a zapomnieliśmy?
Nie, chyba na dzisiaj wszystko, tak mi się wydaje. Jak coś wymyślimy, to jeszcze powiemy.
Tak, generalnie nagram najwyżej osobny odcinek, tak. To się <laughs> dzwonimy najwyżej zdalnie. I tyle.
O właśnie, to jest typowo zdalną rozmowę. Teraz jak będziemy robili wersję numer 2, to zrobimy tego na Teamsie.
Właśnie. I wtedy będziesz mógł poobracać model, coś tam, coś tam.
A,
No, poszpanować.
dokładnie tak.
<laughs> Dobra, czyli co? Plan jest jasny.
Mam nadzieję, że tego nie będzie <laughs> w odcinku.
Nie, nie.
<laughs> Taki luźny dziadek.
<laughs> Plan jest jasny.
To się wytnie.
<laughs> Tak, a później go
A wiadomo jak jest. Ja Wam dzisiaj dziękuję. Widzimy się w kolejnych materiałach. Subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami, nie zapominając o dzwoneczku. Zapraszam Was także również do dołączania do naszej grupy facebookowej poświęconej marce BIZON. Jest tam nas już prawie 20 tysięcy. Na dzisiaj się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki, Macieju.
Dzięki.
Cześć!